Spójrz, bracie, choć raz, spójrz, bracie, trzeźwo na świat. Ceń nauki wszystkie, jeśli masz ambicje. Gdy nadejdzie czas, zawoła nas, zawoła stary las nad rzeką, szumem drzew z daleka. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La, la, la. Otwórz oczy, patrz. Piłkę kopać chcesz, kopać na trawę śwież. Zagraj razem z nami, zagraj z kolegami. Rankiem, kiedy świt puka do drzwi, ciągną młodych w pole, grać jest swawole. Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La, la, la. Otwórz oczy, patrz.